Zaimki nieokreślone, któryś, jakiś, ktokolwiek, którykolwiek i tym podobne, powstały w języku łacińskim z połączenia zaimka względno-pytajnego quis quid, którego odmiany mają Państwo w podręczniku Rudimenta Latinitatis na stronie 12, w części drugiej tego podręcznika, lub zaimka w formie przymiotnikowej, zaimka względnego qui, que, quo, którego odmianę mają Państwo na stronie 42, o jednej i drugiej odmianie już mówiliśmy. I kiedy połączymy jeden z tych dwóch zaimków, czyli albo zaimek względno-pytajny, albo zaimek względny w formie przymiotnikowej z nieodmiennym afiksem, na przykład ali, otrzymamy jeden z zaimków nieokreślonych. Czyli przykładowo aliquis, aliquid. To jest ktoś, coś. Ale tego typu zaimki, proszę Państwa, zaimki nieokreślone, one odmieniają się bardzo podobnie do czasowników złożonych. Czyli występuje jedna część, która jest częścią odmienną i jedna część, która jest częścią nieodmienną. Tutaj oczywiście w przypadku aliquis, aliquid częścią odmienną będzie quis, quid, natomiast ali we wszystkich przypadkach będzie takie samo. Dlatego przykładowo accusativus singularis daje nam formę aliquem. Podobne zjawisko można prześledzić na przykładzie zaimka nieokreślonego quisque, queque, quodque. Każdy. Zwróćcie Państwo uwagę, że odmienia się tylko forma quis w rodzaju męskim, que w rodzaju żeńskim i quod w rodzaju nijakim. Forma que doklejona do zaimka jak gdyby jest formą nieodmienną. Dlatego przykładowo accusativus singularis dla wszystkich trzech rodzajów, w rodzaju męskim to quemque, widać, że tylko quem jest odmienione, quamque i quodque. Dlatego, że odmienia się tylko pierwsza część zaimka, ten afiks dodany do tej formy zaimka, który dodaje jak gdyby tą nieokreśloność, on jest nieodmienny.